Przykładowa obrona przed uderzeniem sierpowym. Tych obron może być ileś, w różny sposób Piotrek może się obronić. Na początku schodzi do wewnątrz. Co zrobi potem, to on wybiera. Zejście do środka, do wewnątrz. Mocne zderzenie. On musi tak zablokować mnie, żebym ja to poczuł. Ja nie mam chwili, żeby pomyśleć, żeby uderzyć, bo dostałem. Wychylenie. O, widzicie, co się dzieje? Piotr stoi wygodnie, on mnie teraz w zasadzie popchnie, ja polecę. On ma mnie od razu wytrącić z równowagi. Ja nie mogę stać po uderzeniu w ten sposób, bo zaraz uderzę następny.